Moi drodzy, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do obejrzenia trzeciego odcinka z naszej wyprawy rowerowej drogą R dziesięć. Ten trzeci odcinek, słuchajcie, to etap w województwie pomorskim. No i muszę przyznać, że ten etap był naprawdę wymagający. Zachodniopomorskie jechało się delikatnie, fantastycznie. Ta infrastruktura naprawdę była bardzo dobrze przygotowana. Zachęcam wszystkich do obejrzenia odcinka pierwszego i odcinka drugiego. Mm, odcinek pierwszy oczywiście zachodnia Polska, odcinek drugi centralna Polska. A dzisiaj wszystkich mocno i gorąco zachęcam do e, trasy R dziesięć w województwie pomorskim. Zobaczcie, co tam się działo. Taki, gdzie można sobie się przespacerować te półtora kilometra i później jest przepiękny pla. <coughs> Ojej, muszka chyba. E, to oznakowanie linii R dziesięć w województwie pomorskim woła o pomstę do nieba. To jest w ogóle jakaś kpina. Nie wiem, kto tam odpowiada za te ścieżki tutaj, czy wojewoda pomorski, ale weź się pan kuźwa za robotę, tak? Kilka razy już zjechaliśmy nie tam, gdzie trzeba. Plaża w Słajszewie, chyba tak mu, chyba tak się wymawia, Słajszewo. No dobra. Dzień ostatni naszej przygody i wyjeżdżamy z Jastrzębiej Góry. No i kolejny dzień. Kolejny dzień, kolejny odcinek. Dzisiaj już czwartek. E, wyjeżdżamy z Łeby. Dzisiaj odcinek pięćdziesiąt osiem kilometrów. E, przez piękne lasy, przez miejscowości Sarbsk, przez miejscowości Kopalino, Lubiatowo, plaża w Słajszewie, chyba tak mu, chyba tak się wymawia, Słajszewo. Piękna plaża, bo widziałem na Google Maps opinię cztery i osiem na pięć. Wszyscy e, bardzo fajnie się o niej wypowiadają. Później kierujemy się e, na Stilo, latarnia Stilo, tam gdzie świat się zatrzymał. E, kolejna miejscowość przed nami to Białogóra. Ach, jak ja lubię Białogórę, kurczę. Słuchajcie, tam jest rewelacja.
Piękne plaże, piękne dojście. Kawałek trzeba dojść, tam około półtora kilometra, ale naprawdę warto przejść. Oni zrobili teraz promenadę. E, znaczy to nie jest promenada, to jest takie dojście do plaży. Fajną uliczkę zrobili, e, ścieżkę na rowery, ścieżkę, deptak taki, gdzie można sobie się przespacerować te półtora kilometra i później jest przepiękny pla... <coughs> Ojej, muszka chyba. E, pi-, przepiękna plaża z e, takim mm, wspaniałym piaskiem. E, fajne wydmy, więc e, naprawdę warto, warto w tej Białogórze się zatrzymać. No i później kierunek Dębki chyba, tak, Dębki. E, też słyszałem dużo dobrego. Dębki, Karwia, Ostrowo i Jastrzębia Góra. I dzisiaj stajemy w Jastrzębiej Górze. E, dzisiaj odcinek chyba e, z dużą ilością e, drogi szutrowej w lesie, więc zobaczymy, jak to będzie, czy będą podjazdy, czy nie. Hej. Nagrywam film teraz, wiesz? I po jakichś kilku kilometrach wreszcie po zjeździe do mie- miejscowości Dymnica oczom moim ukazuje się znak R dziesięć. Wyskoczył, wyskoczył jak dżin z butelki, a tak poważnie to oznakowanie linii R dziesięć w województwie pomorskim woła o pomstę do nieba. To jest w ogóle jakaś kpina. Nie wiem, kto tam odpowiada za te ścieżki tutaj, czy wojewoda pomorski, ale weź się pan kuźwa za robotę, tak? Bo zachodniopomorskie województwo i te wszystkie miejscowości, które tam są, to po prostu jest przepaść totalna.
Tam szlak R dziesięć jest oznakowany, oznakowany wyśmienicie, a tutaj po prostu trzeba gdzieś się domyślać. Kilka razy już zjechaliśmy nie tam, gdzie trzeba. To też takiego tipa daję, że jak będziecie jechali e, niedaleko miejscowości Dymnica, ja to muszę nagrać. Miejscowość Dębina. Jak? Dymnica. A pierwszy raz, proszę pani, tu jesteśmy. To jak mamy wiedzieć? Dymnica. Ale znaku żadnego nie ma w ogóle, żeby skręcić w ogóle. To jest... Psy szczekają jakieś za tym. Generalnie. To tędy pewnie. Tędy pewnie. To nie jedźcie asfaltową drogą, tylko skręćcie na tą gorszą drogę, tam gdzie jest znak Stilo. Bo wbrew pozorom ta gorsza droga właśnie leśna jest tą główną drogą. Natomiast jak dojedziecie do miejscowości Dymnica, to zobaczycie najgorszą drogę na R dziesięć ever. No nie było takiej. To jest w ogóle masakra. Dobra, jedziemy dalej w kierunku Stilo. Ciao tutti. No i zobaczcie, jak wojewoda posłuchał. Zaraz za Sasinem piękna asfaltowa dróżka w kierunku Stilo. Tak się załatwia sprawę w Polsce. Po prostu trzeba głośniej krzyknąć do wojewody i wojewoda zrobi. Ciach. I dojechaliśmy do miejscowości na końcu świata.
No więc muszę, słuchajcie, wam przyznać, że odcinek ze Stilo do Lubiatowa takim pięknym lasem, no jest naprawdę bardzo dobry. No nie ma asfaltu, ale, ale wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Jedzie się taką szutrowaną, zbitą drogą, bez, bez e, piachu. Próbują. No, żeby zamieszkać, to trzeba sobie obóz zbudować, prawda? No. A jesteśmy w, e, w bardzo blisko już Białogóry. Białogóra. Tak, to, to tutaj, tutaj się właśnie rozwija ta Białogóra, w tym miejscu, w kierunku Dąbek.
Ja tu nie pisałem zdjęć.
No było, było przecież, był znak. O, proszę, jakie tutaj apartamenty premium, ale wciąż to nie jest poziom inwestycyjny zachodniopomorskiego. siedem kilometrów do Dąbek, też takim szutrem, z tego co pamiętam, bo kiedyś tutaj byłem dawno temu, z piętnaście lat i regularnie odwiedzałem Białogórę. Muszę przyznać, że nic się nie zmieniła. Troszkę jestem zszokowany, że stoi w miejscu. Eee, bardzo mało turystów w ogóle też. Ale te ceny po prostu zabijają też polską turystykę nadmorską. No jeżeli mam zapłacić e, czterdzieści siedem złotych e, za zestaw z dorszem, plus do tego dopłacić dziewięć złotych za frytki, no to sorry. Dziękuję bardzo. No dobra, jedziemy do Dąbek. Dębek, przepraszam, Dębki.
No więc tak. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach, prawda? Jak się kask zostawiło w miejscowości Białogóra i dojechało do Dębek, to trzeba pedałować powrotną stronę, więc plus dziesięć kilometrów, bo pięć w jedną, pięć w drugą. Więc dzisiaj ja troszeczkę więcej zrobię. No ale wychodzi słońce, więc pogoda sprzyja temu, żeby sobie jechać, także lecimy dalej. No i po kilku kilometrach wyjeżdżamy z lasu i wjeżdżamy do Dębek. Tu jest ta piękna rzeczka. Aj, trochę czarna. Fajna rzeczka, trochę brudna, ale ona z jeziora Żarnowiec, z tego co kojarzę, dopływa i wpływa do morza. A tu jesteśmy w miejscowości Dąbki już. Też fajna miejscowość. Karwieńskie błota, Adzine błota, proszę bardzo. Powiem szczerze, że naprawdę tutaj chata jedna lepsza od drugiej. Naprawdę. Wszędzie, wszędzie warszawskie rejestracje. Chałupa za chałupą, kurde, po prostu czad. Zobaczcie. Bar Irenka.
I kolejny. Tu taki styl jest właśnie. Białe lub żółte domki z takimi czarnymi, drewnianymi przepaskami. Wyjazd z Ostrowa w kierunku Jastrzębiej Góry. Tutaj będzie podjeździk taki fajny. No w końcu Jastrzębia Góra, tak? No dobra. Dzień ostatni naszej przygody. I wyjeżdżamy z Jastrzębiej Góry. Póki co kierunek Władysławowo. Tam przyjeżdża do nas nasz kumpello z Trójmiasta, z Gdyni. Pan Piotr. O dziesiątej szesnaście wysiada z pociągu Gdynia Władysławowo i dołącza do nas na czterdzieści jeden kilometrów do Gdyni ścieżką rowerową niedaleko Zalewu Gdańskiego, Zatoki Gdańskiej, przepraszam, Zatoki Gdańskiej. No, przez miejscowości Puck, Żelistrzewo, Mechelinki najprawdopodobniej. No to już on nas poprowadzi tą drogą, więc ruszamy w ostatni dzień, wyjeżdżamy, tak jak powiedziałem, z Jastrzębiej Góry. Pogoda zdecydowanie lepsza. Ostatni dzień ma to do siebie, że, że się poprawia pogoda. Zazwyczaj. Przez cztery dni było pochmurno, czasami lało. Na szczęście my trafiliśmy na okna pogodowe eee, i tylko kilka razy złapaliśmy taki mocny deszcz. Natomiast, e, tak jak mówię, dzisiaj już pogoda ładna, trochę wieje i jakby Nie było też wieje ze wschodu, nie z zachodu, więc pod wiatr jedziemy dzisiaj. No są takie mocne zrywy tego wiatru. Eee, ale mamy do Władysławowa tylko sześć kilometrów, także tak. No. No, niebawem będziemy, także do zobaczenia, hej. Emet. Co za korzenie pod tą ścieżką. Tak o. Jest godzina dziewiąta czterdzieści pięć, także mało jeszcze ludzi, wszyscy śniadanko zapewne, zapewne jedzą, a my dzisiaj wyjeżdżamy naprawdę bardzo wcześnie, o dziewiątej trzydzieści. No i lecimy. Za chwilę Rozewie, później Chłapowo, Władysławowo, Cetniewo, Władysławowo, a później to już nasz kumpel z Gdyni poprowadzi. Jest i trochę kolarzy też. Nie, nie przejmujcie się, tak nie wygląda szlak R dziesięć.
Ja nie rozróżniam.
To po prostu kolonie jadą. Wbrew temu, co wszyscy mówili w szczycie sezonu, wprawdzie no mamy słabą tą pogodę, nie było tyle ludzi. Oczywiście co jakiś, sta-, co jakiś czas zdarzały się osoby z sakwami, ale nie było to tak, że po prostu jeden za drugim jechał, także jest naprawdę spokojnie, przyjemnie. Oczywiście w większych miejscowościach dużo, dużo ludzi, tak, więc trzeba tam zwalniać się, uważać. Ale jest okej, naprawdę. I Władysławowo. Jedzie ciuchcia akurat. Dobra, Adam, tutaj chodź, bo...
Jezu, ile ludzi.
Wracają z wakacji.
Co za synchronizacja.
No ale ile ludzi?
Pociąg Regio do stacji Hel przez stację Stacja Rada stoi na torze trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziesiątej dwadzieścia jeden.
Dobra, lecimy z Władka do miejscowości Swarzewo, później Puck, Mechelinki, Gdynia i kończymy zabawę.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Moi drodzy, dobrnęliście do końca. Dobrnęliście do końca z nami, dojechaliście do e, Trójmiasta. To koniec naszej przygody z trasą R dziesięć. Było fajnie, było ciekawie, było naprawdę deszczowo, ale też słonecznie, jak w naszej pięknej Polsce. Jeśli zastanawiacie się, e, czy jechać e, trasą R dziesięć, to jak najbardziej tak. Muszę wam powiedzieć, że e, decydujcie się, jedźcie, bierzcie rodziny, bierzcie też mniejsze dzie- dzieciaki, bez problemu dadzą radę, można sobie tą trasę podzielić na mniejsze dystanse, dobrać troszkę więcej urlopu, przejechać w półtora tygodnia i naprawdę jest fajna, rewelacyjna przygoda. A tymczasem ja bardzo serdecznie zapraszam na inne moje przygody.
W planach będzie na pewno Chorwacja. Będzie kilka też tras rowerowych w okolicy tutaj Warszawy, więc na pewno będzie się działo na moim kanale. Także zasubskrybuj, daj lajka i do zobaczenia w następnych filmach. Hej!